Dzień dobry kochani, zaczynamy przedświąteczny przegląd e, rzeczy w sklepach. Idziemy najpierw do sklepu, który nigdy nie zawodzi, czyli do Home and You. U nas w Kielcach jest naprawdę spory, e, jest podzielony na ładne działy, kolorystyczne działy, także no, a, a to panią, przepraszam bardzo, wy znacie, nie? Tak, tak, wy ją, wy ją po prostu znacie, ona jest taką, takim członem tego tutaj e, kanału. No dobra. <laughs> Tak. Home and You. I tu spędzimy chwilę.
Najbliższe dwa tygodnie.
<laughs> Oj, najbliższe dwa tygodnie, tak. O Boże, Boże, no. Tak, czarno, złoto, białe. Tutaj pójdziemy sobie najpierw, bo to są takie mniej spotykane te rzeczy. Ale jeżeli macie właśnie w takiej kolorystyce e, mieszkanie albo dom, no to no jest wreszcie w czym wybierać. I tak jak mówię, Home and You nigdy nie zawodzi i już widzę, że są mocno, no, wyprzedażowe te rzeczy, a jest jeszcze bardzo dużo sztuk, także niepoobijane i w dobrych cenach. Ciekawe, czy to ładnie pachnie. Już niuchnę. Nie, no, nie niuchnę, niuchnę. Monia, Monia, helpunku, Monia. Niuchnijmy. O, ładnie, ładnie, nie?
Mm.
Ile to kosztuje? Może do sklepu bym wzięła.
sześćdziesiąt sześć.
sześćdziesiąt sześć.
sześćdziesiąt sześć.
No to zaraz przemyślimy tą sprawę, bo ładnie pachnie, nie? Tak, tak, tak świątecznie i sklepowo. <laughs> Ładna świąteczna pościel. Chociaż ja jestem zawsze, jeju, zobacz, Monia, nie wiem co to jest, ale jest piękne. Takie, po... o Jezu, jakie fajne. Ekstra. No. Taka aranżacja nad łóżkiem, super. Przy drugim wejściu, które też bardzo świątecznie zachęca, yy, mamy różnego rodzaju kubeczki, naczynka, jakieś takie, o, durnostajki, jak ja to mówię, ale tak jak mówiłam przed chwilą do Moni, że nie widzę kul. To jest cały taki pociąg tam. Idziemy jeszcze tutaj zobaczyć. O, jest jedna kula. No tutaj mamy wykrawaczki, one są wszystkie w takich bardzo ładnych, o, ładne też te dziadki do orzechów, pokaż kulę. Ale w tym roku naprawdę sto sześćdziesiąt?
sto sześćdziesiąt. No.
Dużo, a jest nienakręcana pewnie. Tu są ze złotym, tam, o, tam są zielenie. Bombki, przejdźmy na bombki.
Takie jak y, za dawnych czasów, takie, wiesz, P R L-owe i one są za takie trzydzieści dwa złote. O, właśnie wybrałam tegoroczną najbrzydszą bombkę. <laughs> A tu zobacz, Monia, czy możesz przekręcić, bo ja mam tą świeczkę pod pachą. Nie, to obok tego całego Jezuska pod palmami. No nie wiem, co jest.
Tuż obok hamburgera.
To... <laughs> I tego najbrzydszego psa. Ale na przykład takie grzybki, ja nie wiem, czy tak, moja babcia takie ma cały czas i to jest takie fajne, ona ma taką...
Pamiętam, ja miałam takie.
O, beer. Ona ma taką właśnie fajną tą choinkę, bo ma właśnie w takich, takich właśnie starodawnych tych bombeczkach wszystkich. Idziemy tutaj, ponieważ dużo jest w tym roku takich minimalistycznych rzeczy, minimalistycznych stroików, które do tej pory na przykład samemu trzeba było robić, a teraz już nie trzeba, bo można sobie kupić choineczki, wieńce, to jest coś takiego, no, co mi się tutaj bardzo, bardzo podoba. A tutaj to takie już te randomowe, co są zawsze rzeczy. Aha, i jeszcze tu przy kasie są ładne opaski. O, tutaj są kubeczki i te opaski mi się bardzo podobają, ponieważ są minimalistyczne, a nie żadne tam reniferowe uszy. Tak żeby gdybyście chciały dla siebie czy dla jakichś dziewczynek w rodzinie, no to to jest ślicznie.
I jak ktoś nie pisał jeszcze listu do Mikołaja.
O, a tu więcej kartek, jeszcze jedno.
Tak, więcej i naklejki, koperta.
Fajnie. To też fajne, ale tutaj Mary Bright, fajne, no takie są niektóre tutaj takie perełki, tak jak to na przykład.
Fajnie.
E, tak, jestem zawiedziona w tym roku brakiem kul w <clears throat> Home and You. O, bardzo ładna gwiazda. Monia, to są twoje kolory, takie z tymi zieleniami. Spójrz, jaka bardzo ładna gwiazda. Czekaj, bo tutaj sobie muszę, bo wzięłam świeczkę. Ciekawe, jak, jak cenowo. sto dziewięć, sto dziewięć złotych. No śliczna jest. Gdybym tylko miała cokolwiek w takich kolorach, a ja nie mam nic, no to na pewno, na pewno bym ją wzięła. No piękna. I więcej tutaj zielonych takich rzeczy, ładne. I te na świeczki takie strojki. No, ciekawe, ciekawe. Coś w tym roku poszło bardzo nie tak w tym Home and You. <laughs> Ale co wam pokażę? O. Tutaj mamy tekstylia, czyli skarpety, poduszki. Fajne, dzieci lubią w ogóle takie poduszki. Jest poduszka... O, jaki Mikołaj! Cudny, ale zobacz, na przykład taka chojnusia, czy taki, fajne, po ile są te? O, no i ciasteczko wygrało wszystko, po siedemdziesiąt dziewięć, no to akurat one trochę dużo, ale fajne. Ręczniczki na przykład świąteczne. Tutaj mamy biało-złote. Zobaczcie, jaki piękny ten dziadek do orzechów. Śliczny, jest taki elegancki, brokatowy, czterdzieści dziewięć złotych.
E, no, fajne renifery również. Takie świeczniki. Świeczniki sto trzydzieści dziewięć, przecenione ze stu dziewięćdziesięciu dziewięciu. Przepiękna duża kula. No niezłe. Z fajnych rzeczy, które przed chwilą się dowiedziałyśmy, jak stałam przy kasie z tą świeczką, że druga rzecz z tych nieprzecenionych jest za dziesięć złotych. No więc bierzemy dwie świeczki. A ty nie chcesz tej drugiej świeczki?
Nie. No jak do domu to weźmiemy.
No to ja wezmę jedną do sklepu. No, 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 jedna do sklepu, jedna do domu i
Fajnie.
pani promocja. <laughs> W Sinsayu wystawka świąteczna. Dużo różnych no, bilecików, czegoś. Ja sobie w tym roku o taką opaskę kupiłam. Tą, bo jest naprawdę urocza, z takich minimalistycznych. Rolki do ubrań, okulary, czapki, znowu coś na głowę, e, świąteczne sukienki dla dorosłych kobiet. O. <laughs> Fajne. O, tutaj jest. No, także um, Sinsay w tym roku zaprasza po właśnie takie gadżety, gadżeciki. Standardowo. O, i są kalendarze też adwentowe. O, to właśnie widziałam. I tu, i tu jest biżuteria. Oj, poczekaj, poczekaj, bo zaświeciło tutaj tak, że tu nic nie widać. No i tu są, tu jest biżuteria i to kosztuje ile? Yy, pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych.
I są w dwóch wersjach kolorystycznych. Albo srebrna, a w trzech. A co jest? Czerwona to jest jaka? Bo jest srebrna, złota. A, a tu są z czerwonymi elementami.
A nie, no jakieś inne trochę akcje.
No dobra. Także teoretycznie szału nie ma. Koszulka. A co, jakiś fajny materiał?
Ale to damskie czy męskie? No takie.
Taki, taki pół na pół. Taki pół na pół wypierzesz dwa razy i ten, dwadzieścia dziewięć złotych. Ale taka do spania. O, patrz ja na to. Mm. <laughs> A, a tu są jeszcze jakieś z Grinchem. No Grinch jest bardzo popularny, jeżeli chodzi o takie świąteczne rzeczy. O, z kotem. Ale ja takie rzeczy to bardziej, bardziej do spania używam. Teraz przeszłyśmy sobie do Empiku, bo tutaj są no zawsze jakieś, tylko że to są akurat takie pierdołki. Co tu masz? O, kot z przyjaciół. Za ile? Bo to jest zawsze bardzo...
sto trzydzieści.
sto trzydzieści. Nauszniki są, tak. Świąteczny, świąteczny. Tutaj bardziej są na zewnątrz te wszystkie rzeczy w alejce, aniżeli w środku. O, ale wreszcie jakieś kule, wreszcie pozytywka. No takie, wiecie, malizny, nic specjalnego.
I tu są wykrywaczki, fajne słoiki. O. I więcej kocy. Homla nigdy nie zawodzi, ale już dzisiaj to dwa razy powiedziałam. No i niestety, ale było. O, patrzcie, błękity. No i jak zawsze są jakieś promocje, duże garnki, mniejsze te. One są w podobnych odsłonach jak co roku, tylko w innych kolorach. Tu się po prostu przejdziemy. O, są czerwienie. O, bardzo ładne choinki. I takie talerzyki na wpół przeźroczyste. Kule. No i dużo tekstyliów tych świątecznych. Jakieś nieźle. I kubków. Dużo kubków. Dużo, dużo kubków. I miseczek. I świąteczne koce oczywiście. <laughs> Za całe trzynaście złotych. O, teraz. Kochani, koniec części pierwszej, ponieważ nagrałyśmy tak dużo, że teraz część druga. Ale to tutaj zaczniemy część drugą.